Chciałem przedstawić pana Dariusza Korpusińskiego, kierownika budowy Szczecińskiego Szybkiego Tramwaju. Jest to już kolejny wywiad, który realizujemy z panem kierownikiem. Dzisiaj jesteśmy na ulicy Batalionów Chłopskich na wiadukcie, przy którym bardzo dużo aktualnie się dzieje. Proszę nam powiedzieć, jakie prace są tutaj teraz wykonywane?
W chwili obecnej, tak jak widzimy w tle, rozpoczynamy układanie nawierzchni bitumicznej na dojazdach do obiektu, do wiaduktu, który będzie prowadził ruch kołowy nad wykopem obudowanym i pod nim właśnie będzie przebiegał Szczeciński Szybki Tramwaj. Wykonaliśmy nasypy dojazdowe do wiaduktu, tak żeby można było wprowadzić ruch na ten wiadukt i zlikwidować bypass, po którym w tej chwili odbywa się ruch kołowy. Równolegle z tymi robotami były wykonywane roboty związane z przebudową sieci wodociągowej, sieci telekomunikacyjnej, sieci elektroenergetycznej, sieci kanalizacji ściekowej, kanalizacji deszczowej. Także praktycznie tutaj akurat tak się złożyło, że Batalionów Chłopskich można powiedzieć, że zbiegły się wszystkie sieci, jakie są <laughs> tylko możliwe do przebudowy. No i trzeba było to w tym momencie przebudować, ponieważ były w kolizji z przebiegającą trasą Szczecińskiego Szybkiego Tramwaju, konkretnie z wykopem obudowanym.
Co się dzieje pod wiaduktem? Bo widzimy, że jeszcze wanna, po której będzie się poruszał Szczeciński Szybki Tramwaj, nie jest do końca drożna.
Tak, pod wiaduktem już mamy tą część, którą mogliśmy wykopać, wykopu mamy zrealizowaną, czyli już mamy wykopane. To pozostała nam część tylko ta do wykopania, po której odbywa się w tej chwili ruch, czyli ten tak zwany bypass, po którym odbywa się ruch kołowy. I to w momencie, kiedy uda nam się przełożyć ruch na wiadukt, zostanie wykopane i wanna w tym momencie już będzie udrożniona i będzie już całkowicie na całej długości już przejazd możliwy. Będziemy wtedy mogli dalej podokańczać te roboty, które zostały nam związane tutaj z budową przystanku Gryfińska, dokończyć i udrożnić płytę i budować torowisko dalej.
Czego pozostaje życzyć na tą zimę?
Na tą zimę myślę, że dzieci będą bardzo niezadowolone, ale ja bym sobie życzył, żeby nie było mrozu i śniegu.
Odkryj na dobre Szczecin.